No cześć, witam Was bardzo serdecznie. Umiejscawiam się na moim foteliku. Jak widzicie przed Wami kilka ciekawych modeli. E, Fleischmann i Roco. Jak wiecie, Fleischmann i Roco są w pewnej kooperacji. Tak mnie troszeczkę mm, e, zainspirował do tych modeli Paweł, którego kanał od pewnego czasu oglądam. Także pozdrowienia dla Ciebie, Pawle. I tak sobie pomyślałem nad pewną ideą dla moich modeli, które przede wszystkim, które nie znajdują się w tych moich głównych, że tak powiem, zainteresowaniach, czyli koleje polskie i bułgarskie. Więc postanowiłem, że wymyślę taką serię filmów, do której mógłbym dołączyć wszystkie inne zarządy. Nie chciałbym tworzyć playlist szczególnych jakichś tam teraz dla Deutsche Bahny, czy austriackich kolei, czy jeszcze jakichś innych. Po prostu nie będę tego robił, dlatego postanowiłem zainicjować serię filmów, którą nazwię Z innej beczki. Myślę, że fajna nazwa. Co prawda jest tam kilka filmików na moim kanale z przejazdów właśnie, czy to kolei właśnie niemieckich i tak dalej, czy, czy jakichś tam kolei powiedzmy technicznych, no w każdym bądź razie postanowiłem, że mm, zrobię takie coś, co pomoże mi później w przyszłości do prezentowania jakichś ciekawszych rzeczy. Ale do sprawy. E, Paweł mnie zainspirował e, lokomotywą B R sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć, przepraszam. I, um, i od dłuższego czasu obserwowałem, że w jednym z sklepów bułgarskich znajduje się lokomotywa Fleischmanna, a wiecie, że Fleischmann od jakiegoś czasu nie produkuje już w tej chwili, e, że tak powiem, modeli w skali H zero. Jest to lokomotywa, tym razem e, jest to B R sto sześćdziesiąt dziewięć. Ta lokomotywa od dłuższego czasu, może tu pokażę troszeczkę bliżej to opakowanie. Ta lokomotywa od dłuższego czasu znajdowała się w sklepie i stopniowo była przeceniana. Była ona w wersji zarówno dźwiękowej, jeden egzemplarz, jak i w wersji e, niedźwiękowej, również jeden egzemplarz. E, nie jestem w tej chwili w stanie powiedzieć, czy ten egzemplarz niedźwiękowy jest analogowy, czy też po prostu ma dekoder jazdy, nie wiem. Lokomotywa jest bardzo ciekawa, bardzo spodobało mi się zdjęcie i po prostu postanowiłem ją, że tak powiem, właśnie zakupić. Celowo nie robię unboxingu, robię Wam prezentację zarówno tej lokomotywy, jak i trzech wagoników Roco, które po prostu naprawdę też w dużej przecenie kupiłem. Dostałem parę, że tak powiem, troszeczkę zaskórniaków na święta, z tym zaznaczeniem, że mam sobie coś kupić. No to sobie coś kupiłem. A że jestem zafascynowany w tej chwili tą dziedziną że tak powiem. I coraz bardziej pasjonują mnie takie ciekawsze modele, więc postanowiłem sobie po dłuższych obserwacjach kupić właśnie ten model lokomotywy Fleischmanna. Dość dobrze zapakowany, porządnie. Był on tam pozaklejany, zabezpieczony jakimiś takimi, ja to mówię, marketowymi czujnikami, co by ktoś nie ukradł, no takie historie. Przepiękna lokomotywa, może ja sobie pozwolę ją w ten sposób podnieść i Wam ją, że tak powiem, zaprezentować. Nie jest to unboxing typowy, ale lokomotywę chciałbym Wam oczywiście pokazać. Z tego, co tutaj widzę, to mamy tutaj przygotowaną, e, przygotowane coś, co działaby, działałoby w wersji właśnie marklinowskiej, podejrzewam. Nie wiem, czy to się wymontowywuje, czy nie. Zaraz zobaczymy. Lokomotywa wygląda w ten sposób. Bardzo ładna, bardzo szczegółowa. E, Za chwilkę e, przejedziemy się tą lokomotywą, więc ja ją po prostu, krótko mówiąc, wkładam już tutaj właśnie na tory. Wkładam ją na tory. Jest ona dość ładna. Nie dość ładna, ona jest piękna ta lokomotywa. Oczywiście pantograf. Z tego, co przeczytałem, jest to lokomotywa z epoki czwartej, aczkolwiek ja pewności co do tego nie mam całkowitej. I do tego mamy mm, tutaj rokowskie, że tak powiem, mm, wagony. E, z tym, że musimy póki co e, wyciągnąć sprzęgi. E, wszystko robię dzisiaj w jednym odcinku na wizji, aby Wam po prostu pokazać, jak to wszystko się dokonuje. Mam tutaj takie na boku pudełeczko właśnie z różnymi takimi e, właśnie sprzęgami, między innymi fleischmannowskimi. Akurat mam w tym pudełku wymieszane i Fleischmann, i Roco, ale potrzebuję przynajmniej z jednego wagonu właśnie wymontować ten sprzęg oczkowy. Chociaż w tym komplecie, w tym przypadku, w tym komplecie rokowskim jest, moi drodzy, są sprzęgi również rokowskie, te śledziowe, tak zwane. Zaraz Wam pokażę ten wagonik. Gdzieś tam pewnie znikłem na chwilę z wizji, ale już się Wam z powrotem pojawiam. Oto wagonik. Mam trzy takie wagoniki. Kupiłem sobie trzy takie wagoniki w bardzo przy-, przystępnej cenie. To jest tak zwany łamaniec, czyli pierwsza, druga klasa. Zaraz tutaj zmienimy sprzęg szybciutko, co byśmy mogli go, że tak powiem, zainstalować do tej lokomotywy, którą przed chwilą właśnie wyciągłem z opakowania. Na chwilkę znikłem z wizji, sobie móc zdjąć sprzęg.
I tutaj już ten sprzęg wkładam do pudełka, natomiast szukam odpowiedniego sprzęgu fleischmannowskiego, dlatego że z góry mam wrzucone akurat sprzęgi e, rokowskie, czyli te śledzie tak zwane. O, już nam się e, właśnie tutaj pięknie ten śledź, no nie śledź, tylko ten sprzęg e, fleischmannowski zamontował. Proszę bardzo. Tak, zlikwidujemy tutaj to pudełko od lokomotywy, postawimy je obok, co by nam nie przeszkadzało. Również to pudełko od tego wagonu też e, tymczasowo, że tak powiem, zlikwidujemy. I przechodzimy do kolejnego wagoniku. Tym razem jest to wagonik drugiej klasy. Wszystko jest oczywiście Deutsche Bahna, kolorystycznie i epokowo jak najbardziej do siebie pasujące. Ten wagonik wcześniejszy, e, pierwsza, druga klasa to jest trzecia epoka, ale ja bym się pokusił o opinię, że mimo wszystko e, ta lokomotywa jest z przełomu trzeciej, czwartej epoki. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Kolejny wagonik tutaj rokowski. Nie będę już zmieniał teraz sprzęgów na wszystkie, na te fleischmannowskie. Druga klasa Deutsche Bahna również e, jest on asygnowany jako klas, jako epoka trzecia. Zaraz to jeszcze opakowanie pokażę. W opakowaniu tutaj, tak, oczywiście opakowanie trzecia epoka, druga klasa, proszę bardzo. I trzeci wagonik. Później się będę tymi, tymi pudełeczkami zajmował. Już tutaj Wam zaraz pokażę trzeci, ostatni wagonik, który kupiłem sobie w komplecie w jednym, jedynym, że tak powiem, bułgarskim sklepie. Te wagoniki też dość długo czekały. O, trochę mam kiepskie tutaj w tej, w tej scenie światło, ale trzeci wagonik, również trzecioepokowy. Już go sobie tutaj właśnie ładnie stawiamy. O, o. A ten dla odmiany wcale sprzęgów nie ma włożonych. A to niespodzianka. Ale tak jak powiedziałem, również trzecia klasa, zobaczcie. Żeby nie było. Więc skoro nie ma sprzęgów, a do kompletu są dołożone z tego co widzę tylko i wyłącznie sprzęgi typu śledź, a więc żeby już tutaj nie kombinować, to po prostu e, wezmę z tego pierwszego wagonu, e, nie pierwszego, pierwszego, tak, tutaj z tego pierwszego sobie zabiorę właśnie, e, że tak powiem, E, oczko jedno. Na końcu nie muszę wkładać w ogóle, że tak powiem. Absolutnie w ogóle nie muszę wkładać y, żadnego sprzęgu. Być może nawet fajnie by było, gdybym wykorzystał tutaj od razu e, sprzęgi e, wszystkie fleischmannowskie albo wszystkie rokowskie, nie wiem, ale już teraz nie będę kombinował. No, to mamy na torach bardzo ciekawy skład i zaraz Wam pokażę, jak ten skład sobie jeździ na makiecie. To tak już szybciutko, żeby nie przedłużać. To tak, jak to mówią, z innej beczki coś innego, coś ciekawego, więc e, już przełączamy się do kolejnej sceny. Tak, moi drodzy, na końcu chciałem Wam też pokazać e, kilka ciekawych funkcji, jakie posiada ta lokomotywa. E, niestety bardzo jest trudno jeździć z podniesionym pantografem, dlatego że ten pantograf jest e, zakończony bardzo obło, czyli tak e, półokrągle jak gdyby, co powoduje niestety, że no wypada on e, z tej trakcji. Być może znajdę jakiś sposób e, na to, żeby tą lokomotywą jeździć. Na pewno znajdę, to nie jest niemożliwe. Ale przejdźmy do tych funkcji. Jest podświetlony, jest oczywiście dźwięk.
Jest podświetlona e, gdzieś tutaj drugi dźwięk, tak? Tutaj mamy jakiś, e, jakąś sprężarkę. Tutaj mamy podświetlenie kabiny. Szóstka, nie jestem pewien, co ona daje. Sprzęganie. Idźmy dalej. No, to są takie raczej mało, że tak powiem. Aha, wyciszanie, gwizdek. O proszę, pięknie. Przejazd. No, to byłoby tak w skrócie. Myślę, że fajna lokomotywa. Cieszę się, że mogłem się z wami nią podzielić. Tym bardziej, że jest to mój bożonarodzeniowo-noworoczny, że tak powiem, prezent. Jeszcze mam jedną, jedna taka rzecz mnie interesuje, ale nie, myślałem, że może te tutaj zderzaki są, że tak powiem, się wsuwają, ale nie. Ale są wykonane bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajna lokomotywa. Mam nadzieję, że podobało Wam się to zestawienie i zapraszam do kolejnych odcinków. Życzę Wam dobrego dnia. Cześć.